Cześć. Sezon budowlany dwa tysiące dwudziesty czwarty oficjalnie zakończony, no ale nie spędziłem ostatnich prawie trzech tygodni na budowie tego tutaj zadaszenia, aby przykryć się ciepłą kołderką i wrócić tutaj dopiero na wiosnę. Tak więc zaczynając od początku, po ostatnim zadaszeniu tego wszystkiego i już tego zabezpieczeniu, przyjechałem tutaj w zasadzie w niedzielę jedynie po to, żeby <laughs> odebrać auto, a skończyło się na tym, że zadaszenie przetrwało swoją pierwszą, że tak powiem, próbę, bo pogoda miała się zepsuć dopiero od wtorku, niestety zepsuła się już od niedzieli. Zaczęło tak ostro wiać, że wchodząc tutaj ta plandeka podnosiła się praktycznie na pół metra do góry w to i z powrotem. Więc latałem tu jak szalony, sprzątając tamten koniec działki, bo tam miałem porozwalane jakieś tam blaty, kawałki jakichś desek i tak dalej, i to przyniosłem sobie już tutaj. Zrobiłem sobie też taki kącik e, brudu, że tak powiem, bo tu są deski, które pójdą po prostu już na spalenie na ognisku i deski, które jeszcze będę mógł gdzieś tam wykorzystać. I wracając do tego, rozbierałem jakieś stare szalunki, jakieś kawałki desek i wchodziłem tam na górę, przykręcając deski na górę plandeki po to, żeby jej po prostu stąd nie wyrwało. I to udało mi się zrobić wczoraj. Dzisiaj no, mam dzień wolny, tak specjalnie sobie to zaplanowałem. Miała być fajna pogoda, ale przyjechałem tutaj pierwszą rzeczą i zaczęło tak ostro lać, że popełniony przeze mnie babol e, chyba tydzień temu lub dwa tygodnie temu w sobotę, gdy przyjechałem tutaj po dniu pracy, to przykręcając tą folię, zamiast ją przykręcić tak jak teraz, przykręciłem ją od strony zewnętrznej, więc lejąca się woda po tej folii, zamiast spływać na zewnątrz, to wpływała mi do środka i w tym <laughs> deszczu dzisiaj musiałem to poprawić. E, oczywiście e, przyszedłem tutaj po poprawie tego wszystkiego, no i rozglądałem się za miejscami, czy gdzieśkolwiek mi ta plandeka nie przecieka. Przeciekła mi w tym miejscu i tutaj w tym. Z tego względu, że te właśnie deski, które poukładałem sobie na górze, na plandece już przekręciłem też wkrętami. Z tego względu, że ja nie chcę, żeby ją poderwało do góry. To chyba, no nie chciałbym, żeby to wyleciało gdzieś w kosmos, także to musiałem zrobić, ale takie kapanie to jest nic. Tu na ścianie widać, jak lała się woda po, e, z plandeki po ścianie i tam, gdzie nie dawałem kleju pomiędzy piórowpusty, to woda przebiła się na tą stronę. Także pierwsze takie dwa ostre dni takiej dobrej próby i widzę, że na razie to zdaje egzamin. Widzę, że stoi tutaj woda w tym jednym miejscu. Zrobiła się taka łódka, ale to właśnie z tego względu, że tutaj kąt spadek jest dużo mniejszy i jest też ta deska, która przeszkadza, żeby woda przepłynęła przez nią, ale jak jest po prostu większy, e, większa e, ilość wody, to ona po prostu przepłynie. Za chwilę ją sobie zrzucę miotłą. E, dzisiaj nie wszystko poszło według planu, bo miały być stemple. Niestety nie będzie stempli, a chciałem polepszyć tutaj tą część e, tego zadaszenia, jak i tutaj w garażu. Trudno, poczekam. Na razie niby nie ma być jakichś tam ogromnych opadów śniegu, więc myślę, że to na spokojnie wytrzyma. A wracając do tego, co mógłbym zrobić tutaj zimą, To tak. Mariusz Smuda, który ogląda już mój kanał od bardzo, bardzo dawna, zapytał się, w zasadzie przypomniał mi o ściankach działowych. Więc tak, pomiędzy sypialnią a salonem jest wylany podciąg. Za nim też będzie znajdował się komin do naszego tutaj kominka. Ale żeby to zrobić, to najpierw wypadałoby postawić ścianę działową, z tym, że podciąg wylałem dopiero dwa tygodnie temu i nie chcę na razie jeszcze rozbierać tych podpór, więc poczekam sobie na spokojnie jeszcze z tydzień, dwa, wtedy to rozbiorę i mogę zająć się budową tej ścianki. Gdy ją postawię, prawdopodobnie kupię komin i będę mógł go już wyciągnąć ponad wysokość tych podciągów. Kolejną rzeczą, którą mogę zrobić, wyciąć tutaj te bloczki i tam w tamtym przejściu, z tego względu, że jak ja układałem pierwszą warstwę, to leciałem pełnymi bloczkami, nie bawiłem się w te przejścia. Teraz mogę je wyciąć, bo są to po prostu mostki termiczne. Gdy przyjdzie tutaj styropian, posadzka i podłogówka, tak, to tutaj to miejsce nie zostawiamy z tego względu, że ona będzie po prostu zimna. Więc to mogę sobie na spokojnie wyciąć i myślę, że tym w sumie jeszcze zajmę się dzisiaj. E, dowieziono mi deski, także deski mam kolejne dwa metry sześcienne do tego, żeby móc e, szalować sobie strop. No i powoli gdzieś tam, wiadomo, zimą, gdy będzie w miarę ciepło, Mariusz też wspomniał, że można by było postawić tutaj jakąś nagrzewnicę. Ja myślę o jakiejś gazówce chyba. I to by było fajne rozwiązanie, bo bym mógł sobie taką postawić i mógłbym sobie coś działać. A gdy to mnie nie rozgrzeje, to wy możecie. E, tego jeszcze nigdy nie robiłem, ale założyłem konto na Buy Coffee dwa i jeżeli e, uważacie, że moje e, nagrywanie, moje postępy na budowie przydają się wam do czegoś albo dzięki mnie nie robicie tych głupot, które ja tutaj czasami robię, to możecie postawić mi kawę. Link znajdziecie w opisie filmu. A teraz szukam sobie roboty i będę działał dalej. Także dzięki, hej.
Chwilowo nie mogę robić ścianek działowych. W zasadzie mam większość rzeczy poogarniane, więc od dziś zajmę się schodami. Do wyrysowania tych schodów będę potrzebował kilku rzeczy, takich jak poziomice, może jakiś sznurek, miarki, może nawet kątownik, chociaż myślę, że poziomica wystarczy. I cóż, zaczynając od początku, to jest kilka wymiarów, które musimy znać tutaj z tego całego projektu. I będzie to odległość od tej ściany tu do końca, gdzie mamy zacząć naszą burtę, jej wysokość pierwszego stopnia, e, to znaczy wysokość burty, co da nam wysokość pierwszego stopnia i potem wysokość ko- kolejnych, więc stopnie w tym projekcie mają wysokość osiemnaście i pół centymetra, a szerokość ich jest dwadzieścia sześć. Tak więc odliczamy tą pierwszą część i zaczynamy rysować schody. Zapomniałem jeszcze o dwóch ważnych rzeczach, które będę potrzebował. Będzie to ołówek lub jakiś pisak i miarka, bez tego ani rusz. Więc tak, w projekcie od tamtej ściany mamy wymiar trzysta sześćdziesiąt dziewięć, to jest e, tył stopnia i przód ma być na dwadzieścia, dwadzieścia jeden centymetrów od tego, więc to nam daje trzysta dziewięćdziesiąt i sobie tutaj zaznaczam. Zostaje tam cztery centymetry z tego względu, że schody będą wykańczane tutaj chyba według projektu to jest jakieś tam drewno. To można zrobić dowolnie czymkolwiek, więc ja myślę, że nasze będą wykańczane drewnem i dlatego też zostawia, zostawione jest cztery centymetry takiego luzu, tak samo na górę stopnia każdego przyjdzie cztery centymetry deski na górę jako stopień. To to mamy zaznaczone. I teraz wysokością pierwszego stopnia jest trzydzieści osiem i pół centymetra. A najpierw narysuję sobie kreskę. I tak, dlaczego w ogóle ten pierwszy stopień jest tak wysoki? Bo musimy od tego wszystkiego odjąć dwadzieścia cztery centymetry Na naszą posadzkę i nasz styropian. W naszym przypadku, w tym projekcie jest piętnaście centymetrów styropianu i potem siedem centymetrów e, posadzki, co daje nam łącznie dwadzieścia dwa plus dwa centymetry na jakąkolwiek tam podłogę, cokolwiek tam położymy na górę. Więc dwadzieścia cztery, tak? I teraz e, kolejnych te trzydzieści osiem i pół mamy tu, więc to jest czternaście, tak? I pół centymetra, a nie osiemnaście i pół, ale pamiętajmy o tym, że kolejne cztery centymetry dojdzie już deska wykończenie schodów i wtedy będzie miał osiemnaście i pół, ale mnie interesuje ta wysokość i tu zaczynam pierwszy stopień i dwadzieścia sześć. Tu pierwszy stopień, znaczy tutaj podłoga, pierwszy stopień i lecę kolejne. Odrysowałem już sobie kreskę, tak, przecinającą wszystkie te styczne spodów e, stopni. I teraz musimy zaznaczyć sobie grubość e, płyty, która będzie trzymać nasze schody. I w tym projekcie jest to szesnaście centymetrów, więc żeby płyta miała całe szesnaście centymetrów, ja biorę sobie kątownik i pod kątem prostym do tej odrysowanej linii zaznaczam sobie szesnaście w kilku miejscach.
O tak. I teraz te punkty łączę tak samo linią i tu już mam, gdzie mam przykładać spód szalunku w tym miejscu. I do tego będę mógł już się łapać z deskami i tak dalej, czy tam płytą, zobaczymy jeszcze, co wymyślę. Także na razie zaznaczam sobie te punkty i przerysuję sobie linię. dwadzieścia jeden. Schody mam już rozrysowane. Tutaj postawiłem taki kawałek blatu, aby unaocznić, gdzie wyjdzie przedostatni i ostatni stopień. Ten tutaj ma tylko sześć i pół centymetra, tak jak jest w projekcie, z tego względu, że tu już jest szczyt stropu. A potem jeszcze dojdzie do tego um, styropian, posadzka i to będzie miało te właśnie osiemnaście i pół centymetra nasze, ten stopień, jaki chcemy. Odrysowałem już sobie też szerokość schodów. Tak jak widać, tutaj ta część będzie musiała zostać ścięta. Myślałem, że tam wyjdzie delikatnie mniej tego, tak jak jest w projekcie, no ale jak już odrysujemy wszystko, to nie zawsze wszystko jest tak jak na papierku, tak już po prostu jest. Trochę niefortunnie mi wyszło z tą moją stopą, którą wylałem tutaj z tym podciągiem, ale delikatnie to podkuję. To zetnę, przystawię też tą moją stopę podpierającą zadaszenie, to nie będzie problem i będę mógł to te, tutaj ściąć i zacząć przykręcać jakieś deski do tego, aby móc zacząć to szalować. Do wyciągnięcia jeszcze będzie ten jeden z tych stempli. Nie chciałem tego robić za szybko, no ale już trzy tygodnie to stoi po wylaniu, więc myślę, że powoli będzie można to delikatnie rozbierać. Myślę, że podeprę to troszeczkę w inny sposób, abym mógł już tutaj zamontować te dolne burty, ale to chyba nie dzisiaj, bo zrobiło się strasznie zimno, także zmykam stąd, żeby nie zachorować, zanim to skończę.
O, zajebiście.
Ok, takie szybkie podsumowanie dzisiejszego dnia. Po ostatnim rozrysowaniu schodów i tego, jak to wyszło wszystko, ja zdecydowałem się, że przesunę je o te cztery centymetry do przodu i zlicuję je z tą ścianą, z tego względu, że to ścięcie, które tam mam zrobione, byłoby o wiele większe i to kolidowało mi z tym moim podciągiem, z tą taką stopą, którą tam wylałem i musiałbym ją dość sporo skuć i nie chciałem tego robić. To konstrukcyjnie nie ma żadnego znaczenia. Jedyne, co się zmieni, to to, że podczas finalnej obróbki już na wykończeniówce, tak, ten pierwszy stopień będzie delikatnie wystawał w salonie, co mi zupełnie nie przeszkadza. No więc tak, ten skos jest już przygotowany, tak, po to, żeby tam fajnie położyć zbrojenie i tak dalej. Wyszło to całkiem nieźle z tego względu, że to przesunięcie, które zrobiłem, okazało się, że ta kreska, która mi wytyczała szczyt szalunku ostatnim razem, teraz wyznacza jego spód. I to jest ta nowa kreska, która daje nam szczyt. Kładę tutaj deskę tak jako szalunek i mam to fajnie zlicowane. Dzisiaj skupiłem się już na tych baksach dolnych. Jest tego dość sporo, sporo bieganiny, sporo docinania. Tych kątów oczywiście robić nie trzeba. Ja zdecydowałem się, że skoro mam czas, to już mogę sobie je powycinać już pod kątem, tak żeby deska przywierała do tego w pełni, a nie tylko opierała się pod kątem. To jest na razie tylko skręcone na kilka wkrętów, z tego względu, że ja skupiłem się na tym, żeby już wyznaczyć, gdzie to ma być definitywnie i przykręciłem tutaj tą deskę na cztery takie kołki, osiemdziesiątki i tak samo tą. To będę mógł wyciągnąć teraz i zafoliować przed betonowaniem, tak żeby potem to łatwiej rozebrać. No ale chciałem się skupić na tym, żeby to, to, ta konstrukcja była już mniej więcej gotowa. Mam to zaznaczone, w którym miejscu ma się znajdować. Tu już jak to rozszaluję, no to tutaj też dojdzie taka deska na kołki.
I będę musiał zacząć myśleć o tym, żeby już w jakiś sposób tutaj też dać jakąś podporę, no bo wiadomo, na dole będzie parcie dość sporo betonu i cóż, no tyle na razie udało się zrobić ze schodów, nie jest tego za wiele, ale dzisiaj <laughs> mam już po prostu dość, jest zimno, jestem zmarznięty, do tego głodny, więc kończę na dzisiaj, uciekam do domu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Hej!